Mogę tak. I siemanko, z tej strony Filip i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną... Dzisiaj jest ze mną... Czyli inaczej inny kumpel Kacper. Dziś właśnie prosiliście o odcinek z Brawl Starsa. Powiedziałem wam, że na cztery łapki w górę i suby nagram odcinek z Brawl Starsa.
Somebody call for Surge?
By... Y, Kacper, mógłbyś mi zasegurować zadymiarza? Ale gramy w Dinka. No. Skin, skin nie musi być. Skin może być obojętny, co nie? Mhm. A więc idziemy pokonać tego grubego, starego smoka. Hm. Pamiętaj, Kacper, ulepszaj się, jak, tylko jak masz ulta. Dawaj tak i się od razu nie, nie wywalaj. To by było bardzo miłe. Dobra? No. Ciekawe, czy wkurzony. Dostał, dostał kością. Eee, e. No. Ostatni wystarczy, że zabijesz se ulta. Ostatni raz. Jesteś na fullu. No. My to przegramy, już to widzę. Po H P miasta. To nic się nie stanie. No. O cholera. Mówiłem, no.
Poszło. A więc, poczekaj, pokażę widzom klub. A więc, po, a więc wpadajcie do klubu Klub Nocnego Spacja L i, i przyjmujemy każdego. Tak. Tak, bo no ja jestem jednym z nich. Więc widzowie, nie życzę sobie tego. I proszę nas... Um, Kacper, mogę zgodzić się, żebym podał link do twojego kanału? Ale masz filmy. Nawet jak kiedyś Kacper będziesz już nagrywał, to on mnie powiadomi i wam wyślę linka. A, jeszcze utworzę na was, na widzów specjalną grupę na WhatsAppie albo na Discordzie, żebyśmy mogli sobie grać. Jeszcze zagram R... Dobra, jeszcze...
So much ignorance, so little time.
No, będę pod każdym moim filmem umieszczał takiego mojego linka.
You got a frosty treat that'll keep you on.
Ja sobie zagram low.
I'm just shooting the freeze.
A, i hejterów jeszcze nie przejmujemy. Prawda? Prawda? Dobra. Dobra, a więc, dobra. Teraz będzie chwila przerwy od odcinka. Możecie odejść i coś sobie zrobić. Przerwa. Dobra, już po cięciu, widzowie. Kasper, Kasper pytał się, czy chce zostać moim kamerzystą. Ja się zgodziłem.
Uncle Lou is here for you.
Prawda?
Feel the freeze!
Ja się będę... Ej, a chcesz zostać mo- operatorem mojego kanału? Ale na, ale nie. Ale nie na YouTubie. Bo będziesz mógł, na przykład ja będę, będziesz mógł takie jakby różne nalepki mógł przysyłać. Na przykład jakieś sto łapek, jak na przykład możesz taką ikonkę dać. No i Kasper by mógł tam na, mi na live'ie pomagać, widzowie.
Freeze frame, I'm winning the game.
I wtedy Kasper będzie dawał jakieś różne ikonki. Na przykład, na przykład jakieś serduszko. Na ekranie wam się pojawi, to sprawka będzie z Kacpra. Mojego najlepszego kolegi. Ej, a wiecie co widzowie śmieszne jest?
Gee whiz, try a Blizz!
Nie, widzowie. Tylko czy żeby ten kanał się rozwinął.
Now with twelve percent more goodness.
A, i jeszcze widzowie pamiętajcie, o, przy, przypominamy wam z Kacprem, że macie zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Dziękuję.
Gee willikers!
Mogę nagrać, jakbyś chciał. Ale, ale gramy razem. Ale musisz mieć do, do znajomych. Wiesz jak się nazywam, tak samo jak w Fortnite.
You want
Tak. A właśnie, a właśnie ja obiecałem widzom, że, na, że, że, że jak będę, że jak zos- zostawiam
You want Balloon needs a rest.
gówniana głowa Tika, no. Ja se zagram właśnie teraz Tikiem.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Łapkę w górę i subika, to jak będą, jak będzie dzisiaj w łapce w górę i subików, to nagram wtedy odcinek z Fortnite'a z moim serdecznym przyjacielem.
Hello, hello, hello. Rosa is my name, botany's my game.
No nie, stary. Tylko hejterów nie wpuszczamy na żadną grupę naszą. Hejterów zabroniono. No właśnie, hejterzy są B. Ten, kto jest hejterem, ten ma łapkę w dół. Jest głębem kapuści. Haha, ale rymowanko do przyjaciela, serdecznym przyjaciela. Przyjaciel? Podjeżdżamy pi? <laughs> Au, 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 au. A i widzowie, link do naszych TikToków dostaniemy, dostaniecie w opisie. No to swojego. Cholera. Łeb zabić tego człowieka. No i minus trzy na zarąbiście.
You can't make me!
Ja właśnie o tym samym myślałem za tym jazu. No, to będzie taki specjalny, to będzie taki specjalny odcinek poboczny. Idealnie będzie się nadawał na odcinek dodatkowy. A my też. Jak co to nagrywam odcinek, jak kupujemy karnet. A ku- ja kupuję. I robimy opening. Ja kupuję. Może. Patrz, właśnie.
Back on the grind.
Ej, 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 widzowie, jak co to on też kupił karnet w tym sezonie.
I could do this if I wanted to.
Nie ciesz się. I nie kłam. Jeszcze nie masz Colette, jakbyś powiedział, geniuszu. Colette, jeszcze nie masz Colette. Tej...
I could do this if I wanted to.
Mhm. Oczywiście tylko ja najpierw dołączę.
I just want your autograph. I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
No właśnie. Tylko żadnych skamerów.
You can't get away from me, ever.
Ten, kto skameruje, ten, kto mnie kogoś oskamuje, ten i dzwoni na policję.
I'm a comin', I'm a comin'.
No i zgłaszamy to na policję. Do Epic Games. Do Epic Games to zgłaszam.
I'm gonna chase you, and I'm gonna find you.
No. Jak to, ej, Kasper? Jeśli mój, jeśli mój kolega, jeśli mój serdeczny przyjaciel się zgodzi, to nagramy specjalny odcinek, gdzie pokazuję, jak się nie, jak, gdzie pokazujemy, czego nie wolno robić, czyli skamowania.
Gonna catch you!
Tak czy siak mu później oddam tą broń, tylko damy wam przykład. Jak co to Kacper, nagramy taki edukacyjny odcinek i pokażemy, że nie wolno skamować. X D. Tak, jak się bawiłeś w No, jak się bawiłeś w piaskownicy, to ja ci tam zabierałem zabawki, z tego co pamiętam. No, byłem pasem! Ej, weź mnie nie obrażaj. To jeszcze na filmie jest wstyd. No byłem bachorem małym. A weź, że to się nagrywa. <laughs> No bo byłem bubasem, no. Nie rozumiałem jeszcze większości rzeczy. Nawet nie umiałem, nawet nie umiałem nawijać. No siedem i pół, no i osiem mam. No. A chłopca ma dziewięć lat i się trzem i, i mówi, że zabieram mu z- jego zabaweczki, jak byłem bomasem. Nawet ty też byłeś bobasem. I gumiarzem.
Look, my favorite brawler!
Tak co widzowie, to tak będzie, jak będzie, jak, widzowie, jak zapie, jakby spauzuję odcinek, to mi powiesz. A więc w tym momencie Kacper musiał coś widzowie załatwić i musiał się rozłączyć, ale to nie jest widzowie, bo ja was sam zagram jeszcze. Ja sobie zagram Rico w solówę. Tak co krótkiego pewnie ciekawi, co musiał zrobić, ale nie powiem, bo, bo Kacper nie pozwolił mi powiedzieć. To są jego sprawy.
Let's go.
Już widzowie.
You lose, I win. Why did you do that? Playtime is over.
Widzowie, przegrałem rundkę.
I do not come in peace.
Proszę, widzowie, szybko.
I can't believe I have to do this.
Ogarnę rundkę. Jak będzie pięćdziesiąt łapeczek góry, to z tej gry nagrywam pierwszego spadku.
YOLO, woo! Don't touch the scar. Big yikes.
Dobra, widzowie, to jest easy.
C E O of Brawl Stars.
Idę sobie kampić. Easy, widzowie. Wiem plecy.
You can't make me!
Jeszcze jedną rundkę.
Boring! Leave me alone! Lol. Don't look at me! Leave me alone!
Idziemy i robimy. trzy, dwa, zero.
Great, now everyone hates me. Ew!
Dobra, kolejna I żeby no...
Wait, everyone hates. Can't believe I have to do this. I could do this if I wanted to. Get away from me! Don't be salty. Don't be salty. So much tryharding. This is so lame.
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, nagram ostatnią grę. Zrobię.
You can't make me! Big yikes. Leave me alone! So lame.
Dobra. Do zobaczenia. Do widzenia. Pa!